Dominik, jaki macie, ja mam zdjęcie zrobić. Maciek, muszę ci te zdjęcie zrobić, kogoś to picie. Nie może. Kaczek się w ogóle nie karmi chlebem, bo to jest niezdrowe dla niego. Ziarnem. Od kiedy się karmi chlebem? Od kiedy się karmi
W imieniu dyrekcji, przedsiębiorstwa i załogi naszego statku. Szanowni Państwo, port żeglugi augustowskiej, z którego wypłynęliśmy, to bardzo ważna i interesująca hydrotechnicznie budowla wodna z wyciągiem statków o udźwigu aż sześćdziesięciu ton. Ale port żeglugi augustowskiej jest także miejscem ważnym ze względu na swoją historię. Historię lat minionych. To właśnie tutaj żegluga augustowska na krótko przed rejsem z papieżem Janem Pawłem drugim w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku gościła w kapitanacie portu kilkudziesięcioosobową świtę papieską dostojników duchownych oraz przedstawicieli wielu państw. To stosunkowo nowa atrakcja naszego miasta, instalacja, która została odsłonięta w tym miejscu przed pięcioma laty. Przed nami most na rzece Netcie, inżynierów polskich, wojskowych i cywilnych, mającym coraz wyższą pozycję i szansę wpisania na listę światowego dziedzictwa i kultury UNESCO. Proszę Państwa, za mostem rzeka Netta zmienia swój wygląd, prawy brzeg nadal uregulowany, natomiast lewy pozostawiony w stanie dzikim dla rozwoju ptactwa wodnego. Po prawej mijać będziemy budynek Hufca Harcerskiego w Augustowie, a także zabudowania międzyszkolnego ośrodka sportowego. Przed nami po prawej ten interesujący obiekt to skocznia narciarska. Proszę Państwa, po prawej burcie spektakularna budowla sanatorium uzdrowiskowe Pałac na Wodzie. Po prawej widzimy również okręt piracki. To jedno z pływadeł, które brało udział w cyklicznej imprezie na rzece Netcie, rozgrywanej na przełomie lipca i sierpnia. Impreza nosi tytuł Pływanie na byle czym, co ma pływać nie utonie.
Jest to informacja dla innych jednostek pływających, że statek nasz znajduje się na szlaku. Ważna zwłaszcza latem, gdy ruch na tym odcinku rzeki bywa intensywny. Jezioro Necko jest najpopularniejszym herbowym jeziorem Augustowa o powierzchni czterystu jedenastu hektarów, długości pięć i pół kilometra.
Patrzycie się?
Augustowszczyzny. Obsypmy liśćmi posąg gołej Zośki. Mówią, że przynosi to szczęście w miłości.
Maciuś, wszystko dobrze?
To posąg widoczny już doskonale z perspektywy statku. Można rzucać rośliny.
Tak. Tylko zostanę na lewej.
Nikt nie trafi, nikt nie będzie miał szczęścia. Ja rzucę kubkiem z kawą. To daleko płynie.
Dziękujemy za udział w tym wyjątkowym wydarzeniu. Mówi się również o tym, że Zośka miała rzucić przed sobótkowy wianek, który
Może zrobię sobie zdjęcie z gołą Zośką? Oj, dobra.
Szukali mnie.
A moja kochanka
A trafiłeś?
Ja wzrokiem trafiłem.
Nie chcę być
Na przykład takie to może być w różnych miejscach mniejsze trochę.
Czyli
Paznokciu. Tak jak mamy bransoletki, czyli tutaj będzie żółty, taki jasny, niebieski jasny, może być niebieski jasny. Albo zielony. Zielony będzie chyba tutaj będzie.
Byłaś
Jest strefa.
Na górze Belweder.
Nie mamy. Chyba jutro nam będą dawać.
Która jest godzina? czternasta czterdzieści pięć.
Ale właśnie wiecie, mama, od nas z klasy. I właśnie mówi, żeby dać jej numer właśnie do Eli, bo... Wysłałam wiadomość do mamy, jak
Nie ma tu dźwięku. Ile
No nie,
Ile
A to jutro nie zadzwonię. Tak, tak, teraz nie wiem jak od razu.
Nigdy więcej wojny. Ale mówicie, że ten napis powinien zniknąć nigdy więcej wojny.